Siemanko, drugi dzień turnieju. Turniej szturm, jak wczoraj mówiłem. Obrona jak na razie D. Dość słabo mi się sprawuje. trzydzieści trzy i trzy procent, czyli jedna trzecia walk. Raptem wygranych. Zawsze miałem A. No ale zobaczymy jeszcze sporo dni do końca turnieju. Jedziemy z atakami. E, Miriam. Mhm. E, to jest lekarz ten pies. Bastet, Sobek, Milena. Ok, pójdziemy. No i pójdziemy zielonym. Są trzy karty niebieskie. Nie ma tutaj za bardzo co kombinować. Co prawda nie będę miał nic na miniony. Mhm. No ale jeszcze coś tam sobie wymyślimy. Ok. I tak, mogę wziąć kartę bijącą. Mogę wziąć wzmocnienie ataku w postaci jakiejś gazeli na przykład. A mogę wziąć jeszcze drugą kontrolę many. No ale chyba wezmę po prostu gazelę tym razem. Ktoś mi podbije atak. E, tutaj ten Miriam przy, no tutaj będę mieli mocno wzmocnioną obronę. <clears throat> No ale może damy radę, idziemy. trzy jeden jeden standardowo. No tak, co tutaj jest? Tu jest trójka jedna. Mhm. I w zasadzie na tyle. Żółte jest tutaj. No dobra, jest taki ruch. Potem sobie psuję zielone. Najpierw bym sobie zagrał chyba zielone, potem ewentualnie taki ruch. Może coś tutaj podejdzie jeszcze. Może tu jeszcze żółty podejść. Zagram tak, to tutaj się zrobi druga trójka żółta. No tak zagramy. No okej. Okay. Yy, mógłbym tak próbować na Milenie. Ale nie no, pójdziemy po to żółte. Yy. Mm-hmm. No tak, tak ewentualnie. Dobra, żółty. Gazelę mogę odpalić, teraz zielony. <clears throat> I zdejmujemy. Yy, tak. Nie wiem, czy z tym miniony się przebijemy. Tylko Milena jest mocno obita. Pójdzie leczenie. Największym zagrożeniem jest w sumie Sobek. Sobka zdejmiemy, bo nie ma miniona, więc idziemy po Sobka.
No, Miriam padnie, Bastet też padł fajnie, dobra. Yy, po Mikiego pójdziemy teraz. Nie ma za bardzo co tutaj kombinować. Miki, potem poszukamy zielonych. Hmm, tutaj jak to opuścić? Nie widzę sobie sposobu, żeby to opuścić. Ten jeden klocek. Poszukamy na pusto czegoś. No są. Fajnie zablokowałem. Pytanie dlaczego? Czy Milena ma odporność, czy on zablokował? A, zablokował, odbijają. Okej. Już wiem teraz. Tutaj nie, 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 nie zauważyłem wcześniej, nie patrzyłem na to. Jeszcze czy już? Chyba już. Dobra, gazela z specjałami. No i dobra, bez większych problemów walka wygrana. Yy, Ludwik jest. Ludwik, Miriam, Alfrikę. Mhm. Pójdziemy żółtym. Trochę tak pokombinuję sobie teraz. Wrócimy do fa... Chociaż... Czy ja mogę pójść żółtym? Nie mogę, bo nie będę miał zdjęcia prowokacji. Jak pójdę żółtym. Pójdziemy niebieskim. Jeszcze niebieskim nie graliśmy w tym turnieju. Hmm. Skadi, Frida. I tak, Fas. Mhm. Teraz... Właśnie, teraz na Mikiego będzie Hel. Normalnie bym nie wziął Hel, ale Alfrika stoi z boku, więc... Więc wezmę. Tylko jeszcze mnie zastanawia ten Fas. No bo to jest Ludwik, Miriam, tutaj Kai. Po prostu nie wiem z czegoś, co zablokuje jeszcze yy, Ludwika. Zamiast Faza. Trochę zaryzykuję. Hawthorne jest, więc już go nie wezmę. Hmm, ktoś z innego, no może być Gazela. Malosin spróbujemy. Tak trochę ryzykownie, no ale nie ma ryzyka, nie ma zabawy.
Okej, co tutaj jest? Hmm, hmm, hmm. Szukam tych fioletów. Tu jest jedna trójka fioletowa. Tu przez niebieskie. Szukam drugiej trójki fioletowej. No ale chyba nie ma. Zagramy tak, to leci tutaj. Ten zejdzie raz w dół. Raz, bo tylko, tylko czerwony. Ten zejdzie raz w dół. Mhm. Jeszcze jest taki ruch, z tym, że ten ruch czerwony, ten ruch mi nic nie da. Czerwone nie zejdą. No kurczę, to nie jest tak łatwo. Tak, mogę zagrać same fioletowe. Będę miał jedną trójkę niebieską we fioletowych. Dobra, zaryzykujemy z tym kombem. Dobra, są fioletowe, z tym, że on teraz może odpalić chyba już. Pewnie odpali. Potem będę grał... Po trzy klocki w niego idą. Hmm, hmm, hmm. Hmm, zrobić teraz niebieskie, tak? Po tym ruchu, no będę miał niebieskie w dwóch ruchach. Dobra. Tak i tak. No, tu będzie ciężko wygrać. W tym momencie już. Kai mnie uderzy. Dobrze, że jeszcze Miriam nie podbije ataku. Ale to dostanie miniony. Dobra, trzeba prowokację zdjąć. I teraz co ja chcę teraz zablokować? Chyba, chyba na razie sobie po prostu uderzę. Nie wiem, czy tego ludzika zdejmę, czy nie zdejmę, nie, nie było szans nawet. Mm. Dobra, chyba spróbuję w ten sposób. Chcę Afrykę zablokować, bo Miriam jak będzie nabijała H P, to jeszcze mi się nic nie stanie. Chociaż to jest kwinto zaraz do odpalenia, no ale zagram tak. Teraz potrzebuję znowu szybkich nie, niebieskich, których nie widzę. Taki ruch. Tutaj innego ruchu szczerze mówiąc nie widzę.
A, teraz jeszcze dostanie tutaj sto osiemdziesiąt jeden. Gdyby to było turę później, to bym go zdjął, a teraz go nie zdejmę. No dobra, przez tędy, tędy szukam niebieskich. Nie ma. <laughs> Nie ma niebieskich, będzie kłopot. Eee, Tu jeszcze jeden milion pójdzie, teraz też mi Kwinto zdejmie. No dobra, Hel jeszcze raz blokujemy Afrykę może. Chyba że możemy tu zablokować, ale Afrykę ma los. Ale... <laughs> Tu mam mało H P, już ciężko będzie, będzie ciężko. No mogę tak. Tu mogę tak. Mm, Afryki nie zdejmę, tu mam trzy, ale te trzy mi nic nie zrobią i tak. W ten sposób szukać. Na Afrykę i tak zaraz padnie. Może tu coś podejdzie. Dobra, tak by było. A czemu ona nie dostała? Dostała teraz, ale... Dobra, to będzie porażka. Myślałem, że zginie. Tutaj jeszcze jedną turę została. No dobra, porażka. Jeszcze Afrykę zdejmiemy i tyle. Nic tu się więcej nie wydarzy już. No niestety Ludwik zrobił robotę. Nie było żółtych. Dobra, patrzymy dalej. Jezioranka. <clears throat> No tutaj wrócimy chyba do zielonego w sumie. To nie mogę jeszcze też tym fioletem iść, bo w sumie tam prowokacji chyba nie było. Nie ma prowokacji. Hel tutaj wypadnie, tutaj wejdzie Miki. Mm, tak, miniony. Też na te minionki by się przydało z drugiej strony. Mm, Skadi może nie. No wezmę, weźmy Eloise. Spróbujemy tak. Zresztą też jest średnia, no ale... Mm-hmm.
To też nie jest łatwo. Trzy pionowo. To jest trójka. Mm, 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 mm. Kurczę. Czerwone w ogóle nic mi nie dają. Po tej stronie nie mam żadnego ruchu. Tutaj jest szukanie żółtych. Aczkolwiek ten żółty jeden nic tak mi nic nie uratuje, jest bardziej na miniony wzięty. Teraz tak pionowo czy poziomo? Jak zagram pionowo, to ten mi zostanie i nic z nim nie zrobię. Zagram poziomo. Jest żółty. No dobra, coś tutaj przyszło, tylko niebieskich mi nadal brakuje. I nadal nie wiem, jak je złączyć. Tak, potem zielone. No coś tu może podejdzie jeszcze. No jest niebieski, tylko teraz Abela jest nie dostała. To będzie kluczowe. No musiała dostać, oczywiście musiała. Yy, fiolety. Żółte, no pójdziemy tak. Coś tu musi nie dostać w końcu, nie? No. Teraz tak. Ona i tak teraz tu stoi. To zaraz się Miriam jeszcze odpala. Jeden klocek fioletowy no może padnie. Tu jeszcze niebieski w nią pójdzie. Hmm, hmm, hmm. To bym chciał załadować Mikiego. Ale jeśli Miki dostanie minionem, zejdzie mana, to potem już odpali Miriam. To już będzie kłopot lekki. Dobra, zagramy tak. Pytanie, czy dostanie Miki, czy nie dostanie. Nie dostał. No okej. I teraz tak, tutaj fioletowy poleci. Dobra, miniony padły. Chyba będzie po walce. Choć to matka jeszcze może skrzeszać. No oczywiście, ale dobra, chyba ją zdejmę jednym. Czy nie mam żadnego defa? Dobra, udało się. Jeszcze mogę tutaj namieszać trochę.
No poszło, chociaż nie było łatwo. Dobra, Jezioranka, Ludwik, Alfrikę. Yy, trochę tutaj zmiana składu będzie. Możemy przy fioletowym zostać, aczkolwiek tutaj jednak wrócimy do faza. Faz, faz, faz. Jest. No dobra, spróbujemy tak. Może tym razem będą łatwiejsze klocki. No dobra. Miki jest. Jedziemy po Mikiego. Tak z kombem. Żółty tutaj, zielony tutaj. No może nie. No jest bez komba. Dobra, środek. Hmm, mogę przez diament nawet, bo tutaj nic mi nie zrobi. Na razie. Kalo. No, udało się nawet bez kamiennej skóry. Yy, tak, tak i zaraz zobaczymy. No chyba tak, tylko teraz ja potem, dobra, tu mam potem niebieskie, będę próbował matkę wyciszyć. I tu będą fiolety. Czy się uda teraz? Dobra, poszło. Więc walka jest wygrana tym razem. Tym razem się udało bez problemów większych. No i dalej jedziemy. Ostatni atak dzisiaj. O, świnia. No tutaj to mi nie dobrało ciężko. Heimdall, Kiril, Lubej. Ten Lubej po Domicji może być kłopotem. No dobra, próbujemy tym samym. A w sumie mogłem zdjąć, zmienić kostium dla Pantery, ale już. Już tak po wszystkim tutaj. Tak, tu będą cztery puste. Tak, tak, tak. A tu ustali jeszcze. No dobra. Zabrakło jednego klocka teraz. Yy... W sumie Lubej nic mi nie zrobi. Heimdall mógłby wskrzesić, ale on, on nie wskrzesza bez kostiumu. Zatrzymałem się. Może mógł zaskoczyć, ale nie zaskoczył.
No i dobra, chyba po wszystkim. Tak jest. No dobra, cztery jeden dzisiaj. Trochę spadłem, spadłem przez to w punktacji. No byłbym ponad osiem, no ale trudno. Nie wiem, czy to też można było lepiej w sumie w tej walce zrobić. Może skład też lepiej dobrać, no ale trudno. To jest tylko turniej, to nie ma wielkiego ciśnienia. Myślę, że jeden procent i tak zrobię. Nawet jeśli ta obrona się utrzyma na takim poziomie, chociaż zawsze miałem A. Tutaj może ta Anna też niefartownie trochę trafia. Jest Albert, który też tak trzydzieści osiem procent. No matki jeszcze nie zrobiłem, matkę mam na trzy siedem, więc jeszcze jej nie wsadziłem do składu. No ale dobra. Dzięki za dzisiaj. Na razie.